Roberta Zochniaka z okazji obchodów pięćdziesięciopięciolecia nadania Szkole Podstawowej w Chwaszczynie imienia Adama Mickiewicza oraz jej poświęcenie przez proboszcza parafii w Chwaszczynie Piotra Grubę. Do odsłonięcia tablicy.
Błogosławiony jesteś, Boże, Panie i Królu wieków. Wierzymy i wyznajemy, że od Ciebie wstępuje wszelkie błogosławieństwo i do Ciebie się wznosi pokorna prośba człowieka, który Cię błogosławi za Twoje dobrodziejstwa. Ty udzielasz swojego natchnienia ludziom, aby na różne sposoby uwieńczali Twoje dzieła, których dokonujesz dla nas i dla naszego zbawienia, a zarazem składali świadectwo własnej współpracy z Twoją łaską. Pobłogosław tę tablicę oraz wszystkich, którym będzie ona przypominała o pięćdziesięciopięcioleciu nadania imienia szkole w Chwaszczynie. Daj, aby ci, którzy będą tę tablicę, na tę tablicę spoglądać i odczytywać jej zapis, uczyli się szacunku dla dobra i przykładu, który pozostawiły nam poprzednie pokolenia. Niech uczą się troski o Kościół powszechny i diecezjalny w trzecim tysiącleciu. Niech pomagają jego pasterzom w odnowie wiary i obyczajów na co dzień. Niech tak jak podczas dzisiejszej uroczystości zawsze kieruje nimi Duch Święty jako duch rozumu, prawdy i pokoju. Niech w codziennych trudach życia oręduje za nimi święty Wawrzyniec, diakon i męczennik oraz święty Bernard Opat, patronowie naszej diecezji, a także święci apostołowie nasi, święty Szymon i Juda Tadeusz. Niech z odwagą i nadzieją patrzą w przyszłość. A ta tablica, która upamiętnia pięćdziesięciopięciolecie, niech służy temu pokoleniu, tym pokoleniom, które będą po nas, przez Chrystusa, Pana naszego.
Po odsłonięciu tablicy.